Cześć kochani, witajcie w nowym filmie. Słuchajcie, dzisiaj taki pomysł na film. Myślę, że dużo z Was lubi takie filmy, a mianowicie to będzie wyjadanie resztek z lodówki. Ten film będzie trwał przez dwa dni. Dzisiaj mamy poniedziałek, więc będę nagrywać dzisiaj i jutro, poniedziałek, wtorek. I będziemy wyjadać rzeczy z lodówki, z szafek kuchennych, to co mi zalega, ponieważ mm, jesteśmy przed zakupami. Krótki dosłownie wyjazd nam się szykuje, więc trzeba zjeść to, co jest w lodówce. Dlatego pomyślałam, że będę Wam pokazywać, co my tam wykorzystamy. Nie wszystkie rzeczy muszą być zjedzone na już, mogą poczekać na nasz powrót, ale jest kilka takich, które już muszą wyjść. I przyznam szczerze, że jeszcze nie wiem dokładnie, w jakiej formie będzie ten film, czy będzie bardziej taki vlogowy. Raczej nie wszystko będę Wam pokazywać jakby od A do Z, co ja tam gotuję, ale na pewno pokażę Wam, co mamy w lodówce, w szafkach i co będę zużywać. I na przykład też gotowe posiłki, po prostu będę mówić co i jak. Także zobaczymy, jak, jak to się potoczy. Tak jak mówiłam, będę nagrywać dwa dni. Mam nadzieję, że znajdziecie coś dla siebie. Ja bardzo lubię oglądać takie filmy, ponieważ bardzo często motywują mnie do tego, żeby sama, żebym sama przejrzała swoją lodówkę, zobaczyła, co tam trzeba zjeść. Tak samo szafki kuchenne. Ja raczej nie jestem jakimś typem takiego chomika, żebym miała bardzo dużo zapasów, bo też nie mam na to miejsca, więc raczej wszystkie rzeczy tak w miarę wyjadam na bieżąco. Niemniej jednak czasami o czymś się zapomni, czasami chcemy już coś zużyć, bo jest długo z nami. Także zapraszam Was na taki film. Mam nadzieję, że on Wam się spodoba, że sami przejrzycie swoje lodówki, szafki, zamrażarkę i będziecie wykorzystywać to, co macie w lodówce. Także może nawet uda się, że będą to dwa dni jedzenia za zero złotych. Może nic nie będę musiała dokupywać. Także zabieram Was, pokażę Wam, co mamy w lodówce, a zaraz potem będziemy robić śniadanie. No dobra, więc tak wygląda to, co mamy w lodówce. Jest tego całkiem sporo, więc myślę, że nie będzie problemu z robieniem posiłków. Idąc od góry, tutaj mam tylko ser. On jest zamknięty, jeszcze ma termin, więc spokojnie może poleżeć. Widzę, że mam dużo szparagów, ponieważ tu mam w pudełku i mam też tutaj, także na pewno szparagi będziemy zużywać. Mam napoczętą kukurydzę, tutaj mam gnocchi i masło. Margaryna, ser tarty mozzarella, tutaj mam rozmrożoną pierś z kurczaka, także pewnie będzie na obiad. Tu mam ogórki kiszone, one są świeżo otwarte, więc spoko, mogą poleżeć, ale też staram się je zjeść. Brokuł, brokuł też jest świeży, ale może uda się wykorzystać. Jogurt grecki otwarty wczoraj, więc też jeszcze parę dni ma. Tu mam taką mm, szufladkę, w której są rzeczy do zjedzenia w pierwszej kolejności. Co dalej?
Tak, tu mam całe pudełko pomidorków koktajlowych, jest ich bardzo dużo, więc będę musiała dorzucać Danielowi do posiłków. I właśnie widzę, że mam dużo sałaty, bo mam sałatę tutaj masłową i mam też jeszcze całą główkę tutaj. Mam też resztę szpinaku, jakiś samotny kawałek brokuła, kilka pieczarek, papryka por, ogórek, także to wszystko bym chciała zjeść z tej szuflady, bo to już wymaga. A jeżeli chodzi tutaj o ścianę, to są takie rzeczy, które mogą poleżeć, ale właśnie na pewno, o, mam napoczętą mozzarellę, chciałabym zużyć. Mm, właśnie szparagi, tu mam jakąś resztkę pasaty, o mleko się nie martwię, bo to zejdzie do kawy, no i jakieś napoczęte mm, cebule i dosłownie tylko dwa jajka. Także to jeżeli chodzi o kwestie lodówkowe. Tutaj jeśli chodzi o warzywa, to na pewno chciałabym pozbyć się już tej cukinii, bo trochę leży, więc z cukinią na pewno coś muszę wykorzystać. Reszta ogólnie warzyw jest świeża, no ale też musimy je zjeść, zanim wyjedziemy. Także dwa ogórki, cebule, pomidory. Będę Danielowi wszędzie dawać po prostu pomidory, ale no dla niego to nie problem, on sobie zje. No i cytryny. Cytryny są spoko, mogą poleżeć, ewentualnie trafią do lodówki, żeby troszkę przedłużyć ich żywot. I idziemy do szafek kuchennych. Jeśli chodzi o suche produkty, no to tak jak widzicie, tutaj biedy nie ma, chociaż no to jest, przepraszam za bałagan, ale to jest moja jedyna szuflada, w której mogę takie rzeczy przechowywać, więc no jest full, ale są różne ryże, kasze, tutaj też mam kaszę, także dodatki takie węglowodanowe spoko, tu jest co, bułka tarta, tu są jakieś makarony też, mąki, orzechy, także spoko, tutaj o to się nie martwię, bo na obiad będzie na pewno, obiad na pewno będzie z czego zrobić. I tutaj mam jeszcze taki koszyczek, ale tu też za dużo nie ma. Tu są mleka kokosowe, ich na pewno nie użyję na razie, one mogą sobie stać. Tutaj mam jakieś sosy, miód, właśnie orzechy, takie rzeczy na słodko, nutella, pasta pistacjowa, właśnie orzechy. I widzę, że mam też dużo tortilli, bo mam dwa opakowania, o, kolejne orzechy. No to jest jeszcze jedno opakowanie, także może wlecą tortille. Także tu za dużo się nie pozbędziemy. I tutaj mam dosłownie resztkę chleba razowy i orkiszowy. Także to zaraz zjem na śniadanie i się tego pozbędę. Myślę, że sobie to stosuję. I więcej pieczywa nie mam, ale no właśnie mam mm, te tortille, także może pójdziemy w tortille, a jak nie, no to dokupię jakieś pieczywo, zobaczymy. Mm, także robimy śniadanko.
No dobra, wyciągnęłam sobie to, co chciałam. Tak jak mówiłam, zaczniemy bardzo prosto od śniadania, od kanapek. Mam tutaj takie trzy kromeczki z razowego chleba żytniego. Do tego będzie sałata. Tu właśnie mam otwartą wędlinę z piersi z kurczaka, także zjem z wędliną i myślę, że też z tym serem, bo tu jest półtora plasterka dosłownie. Także też sobie zjem. To wykorzystam. Do tego ogóreczek. No i tak, tylko stostuję grzanki w tosterze, ponieważ no już ten chleb nie jest pierwszej świeżości, także przynajmniej będzie chrupiący. Aha, a jeżeli chodzi tutaj o te kromeczki z chleba orkiszowego, no to one niestety no nie nadają się już, są mega twarde, także to niestety muszę wyrzucić. Mam nadzieję, że to będą jedyne straty. No i tak się prezentują moje kanapeczki, czyli chleb żytni, dodałam jeszcze masło, znaczy margarynę i tak żółty ser, sałata, wędlina z piersi kurczaka i ogórek zielony, także całej wędliny nie wykorzystałam, ale za to zużyłam cały ser, także puste opakowania, jakże satysfakcjonujące, idzie do śmieci, jedna rzecz mniej, a ja idę teraz zajadać. Kochani, będę niedługo zabierać się za obiad i tak właśnie zerkam sobie w lodówkę i patrzę sobie na te moje wszystkie mm, warzywa i kurczaka. I taki o, resztka brokuła, pieczarki, szpinak i przede wszystkim te szparagi, w których mam bardzo dużo. I przychodzą mi dwa pomysły na myśl, a mianowicie mm, taki makaron z kurczakiem mm, a'la primavera i właśnie dużo warzyw, czyli szparagi, tą cukinię, którą mam, bym zużyła, szpinak, właśnie pieczarki. Dodałabym to wszystko do tego sosu. A druga rzecz, jaka przychodzi mi na myśl, to zupa, bo znalazłam jeszcze trzy ziemniaki dosłownie w, w szafkach, więc taka zupa, wiecie, wielowarzywna ze szparagami, z ziemniakami. Ale do tych dwóch przepisów jest jedna ważna rzecz, której mi brakuje, czyli śmietana. Mam teoretycznie jogurt grecki, ale nie chciałabym go do tego wykorzystywać, bo myślę, że on się przyda mi do rzeczy na słodko, na przykład jako przekąska z orzechami czy coś w tym stylu. Dlatego myślę, że tą śmietanę dokupię, wiecie, jeden kubeczek i połowę zużyję do sosu na obiad, a drugą połowę właśnie do zupy na kolację. Także chyba pójdę po tą śmietanę i tak muszę iść do Biedronki po ręcznik papierowy, więc kupię tą śmietanę, więc nie będzie to foodbook zero złotych, bo wydam, przynajmniej kupię śmietanę, tyle wiem na ten moment. Mam nadzieję, że nic więcej nie będę musiała dokupywać, ale tak, potem Wam pokażę, co finalnie z tego wyszło, ale po śmietanę pójdę i będę zabierać się za obiad.
No dobra, zabieram się za obiad i przygotowałam sobie wszystko, co bym chciała um, wykorzystać. Także idąc po kolei, na pewno będą e, szparagi. Właśnie tak jak Wam mówiłam, to będzie taki sos z kurczakiem, z warzywami. I tak, na dzisiaj wezmę sobie do tego gnocchi, bo tu jest takie niecałe dwieście gramów, także na jedną porcję. A na jutro mm, zrobię z makaronem. Tu też mam tako, takie niecałe pół paczki, tu jest około dwieście gramów, także będą trzy porcje, bo Daniel na dzisiaj obiad w pracy ma. Także ja dzisiaj zjem sama z gnokami, a jutro właśnie z makaronem zrobię dla siebie i dla Daniela do lunchboxów po prostu, bo mam tu pierś z kurczaka, niecałe trzysta gramów, także idealnie na trzy porcje. I właśnie wykorzystam do tego szparagi, pewnie nie wszystkie z tych, co tu są, ale większość. Kawałek tego brokuła, te trzy smutne pieczarki, cebulę, kawałek pora, na pewno też całego nie dam, cukinia, myślę, że tak z trzy czwarte tej cukinii wezmę. Dodam właśnie połowę tej śmietany, albo nawet trzy czwarte, bo do zupy nie będę potrzebowała aż pół. Także pewnie zobaczę, ile tego zużyję. Kurczak na pewno dodam też cały ten szpinak, bo to jest pół paczki. I posypię to wszystko jeszcze parmezanem. Znaczy to nie jest parmezan, ale taki twardy ser. Całego pewnie też nie zużyję, ale myślę, że i tak sporo uda się wykorzystać. Także zabieram się za krojenie warzyw i mięsa i wstawię wodę na makaron. No i działamy. Ok, i tutaj już mam pokrojone warzywa i kurczaka przyprawionego. Przyprawy generalnie dowolne. Ja dałam sól, pieprz, paprykę słodką, przyprawę do kurczaka i dużo czosnku. A z warzyw mamy szparagi, pieczarki. Tu jeszcze znalazłam dwa ząbki czosnku ostatnie, więc też je dodam. Tu mamy cebulkę i pora, mm, brokuł i cukinia. No i będzie też szpinak. Także naprawdę mega zielony, fajny makaron wiosenny wyjdzie. No i zabieram się za smażenie.
No i kochani, tak się prezentuje obiad. Tak jak mówiłam, dzisiaj wersja dla mnie z gnokami, a na jutro mam tutaj z makaronem pełnoziarnistym. Powiem Wam, że okropnie dużo wyszło tego sosu i tu spokojnie tego sosu byłyby cztery porcje. No ale ja już rozdzieliłam, bo wiedziałam, że nawet jak sobie tą czwartą porcję odłożę, no to nie wiem, czy będziemy w stanie ją z czymś zjeść. Na górę jeszcze ten twardy ser pójdzie. No i myślę, że naprawdę obiad wygląda super, jest dużo warzyw, także naprawdę aż chce się jeść. A jeżeli chodzi o zużyte rzeczy, no to zużyliśmy do końca cały szpinak, cały makaron i tą resztę nioków, także super. Trzy opakowania. Natomiast tutaj są rzeczy, których jeszcze całych nie zużyłam, czyli te szparagi. Oczywiście mam jeszcze całe pudełko szparagów w lodówce. Pół cukinii mm, będzie pewnie do zupy, kawałek pora również zużyję do zupy. Ten ser mm, twardy, no i śmietana tutaj jest dosłownie takie dwie łyżki, właściwie może jedna porządna, do zabielenia zupy. Także nie jest źle, zużyjemy to. No powiem Wam, że ten obiad jest przepyszny. Naprawdę, już czuję, że będzie mega syty. Nie wiem, czy dam radę zjeść od razu cały. Być może mm, trochę mi zostanie na taki, wiecie, podwieczorek. Mm, ale jest naprawdę przepyszny. Mm, oczywiście nie trzeba go odwzorowywać jeden do jeden, można wykorzystać takie warzywa, jakie się ma, ale tutaj te wszystkie zielone warzywa tak zarąbiście grają. No i niestety, ale z jogurtem greckim nie byłoby tak dobre, ta śmietana też tutaj robi robotę, także cieszę się, że ją kupiłam, bo wybitny, wybitny obiad. No i porcja solidna, także nie przedłużam, tylko wcinam dalej. Moi drodzy, zbliża się pomału pora kolacji, dlatego mm, zacznę przygotowywać sobie właśnie tą zupę, o której Wam mówiłam. Właśnie mam tutaj ziemniaki do wykorzystania, mam też resztę tego bulionu. Mm, I tak, i będzie taka zupa głównie szparagowa, bo wykorzystam na pewno też szparagi, pewnie częściowo jeszcze trochę te. Dodam pora, cebulę, tą biedną, zdechłą marchewkę, cukinię, no i właśnie zabielę śmietaną. Całość też podsmażę, jeżeli chodzi o te warzywa, też na odrobinie masła, ponieważ tego bulionu nie mam za dużo, właściwie resztka i może mieć trochę mało smaku, dlatego masełko zawsze doda. Jeżeli będzie mi mało warzyw, to dodam jeszcze brokuła, ale to zobaczę w trakcie. Warzywa mam już pokrojone, jak widzicie znowu bardzo dużo tego wyszło, także myślę, że podobnie jak przy obiedzie ta porcja będzie bardzo duża. Mm, może więcej niż dwie porcje tej zupy wyjdzie, zobaczymy. I tu już mam też ten bulion. Widzicie, on jest słabiutki, ale już dałam wszystko.
E, także dodam jeszcze to masło, nie wiem, mam nadzieję, że w smaku będzie ok. Jak będzie czegoś brakowało, to po prostu dodam więcej przypraw. Także teraz będę podsmażać wszystkie warzywa na oliwie i na maśle, a jak będą miękkie, to znaczy potem zaleję je bulionem, ugotuję i jak wszystko będzie miękkie, to zabielę śmietaną. A więc zupka gotowa. No, smakowałam już ją i muszę przyznać, że no nie jest to najlepsza zupa, jaką zrobiłam. Ewidentnie tutaj troszkę za mało tego bulionu i była taka mało wyraźna w smaku. Dodałam jeszcze soli, pieprzu i trochę curry i to trochę poprawiło smak, zabieliłam śmietaną. No więc nie jest najlepsza, ale też nie jest niezjadliwa, więc na pewno zjemy. No i wyszło jej sporo, myślę, że na pewno trzy porcje. A tu kolejne dwie zużyte rzeczy, czyli właśnie ten bulion i ta śmietana, którą dzisiaj kupiłam. Także kolejne rzeczy zużyte. Natomiast tu są rzeczy, których jeszcze się nie pozbyłam, czyli prawie całe to, to opakowanie szparagów. Jeszcze kawałek pora, na którego już szczerze mówiąc nie mam pomysłu. Zobaczę, co z nim zrobić. I pół cebuli, ale to spoko, to się zużyje jutro. No i na dzisiaj to tyle, czyli było śniadanie, obiad i kolacja. I widzimy się jutro. Hej kochani, witajcie w drugim dniu wyjadania resztek z lodówki. Rano robiłam Danielowi śniadanie, nic nie mówiłam do Was, ale Wam pokazałam. Zrobiłam mu taką tortillę z majonezem, wędliną i warzywami. Także to było na śniadanie. Na drugie śniadanie dostał też resztę zupy, właśnie, właściwie na taki lunch z wczoraj. Także wyjedliśmy ją jakby do końca, znaczy on będzie dojadał dzisiaj, ale już jej w domu nie ma. No i obiad ten, który wczoraj Wam pokazywałam, także on to zabiera do pracy. No a teraz czas na moje śniadanie i też myślę, że zrobimy coś z tortillą. Zaraz zobaczymy, co tam mi zostało jeszcze w lodówce. Ale już mam otwarte te tortille, więc w sumie nie mam też żadnego pieczywa, więc chyba coś zrobimy z jej wykorzystaniem, ale zaraz zerknę, co tam jeszcze mam. No dobra, i tak się prezentuje lodówka i tak sobie pomyślałam, bo spojrzałam na tą pasatę resztę i stwierdziłam, że zrobimy mm, z tortillą um, pizzę na patelni.
Także wykorzystam sobie do tego jeszcze, tu mam kukurydzę, resztkę wędliny, mam też właśnie tą napoczętą mozzarellę, także to wykorzystam, do tego jakieś warzywka. Także zaraz zobaczę, co tu jeszcze mam. O, jest kawałek papryki, także to też wykorzystam. No i zobaczymy, jak to będzie wyglądać. No dobra, kochani, no to tutaj mam wszystkie składniki do śniadania. Użyję jednej tortilli, mam dosłownie ostatnie trzy plastry szynki, pół mozzarelli, także idealnie się sprawdzi. Cała ta reszta tutaj tej pasaty pomidorowej będzie jako sos. I do tego znalazłam właśnie jeszcze kawałek czerwonej cebuli, trochę tej papryki i trochę tej kukurydzy. Tego całego pewnie nie zużyję, ale no to będziemy jeszcze kombinować. Także tak, podsmażam to wszystko na patelni, na suchej patelni po prostu mm, będę podsmażać placek tortilli z dodatkami pod przykryciem i pięć minut i śniadanie będzie gotowe. I kochani, kolejne puste opakowania, czyli wędlina wykorzystana, mozzarella i pasata pomidorowa. Tu jest dosłownie jakaś taka resztka, już nie mogłam jej wydobyć. A rano też wykorzystałam tutaj sałatę, którą miałam umytą. Mam jeszcze jedną całą główkę sałaty, ale ona jest w spoko stanie, także zobaczymy, czy ją zużyjemy. Ale tak, mega satysfakcjonujące takie wykorzystane wszystkie produkty. A tu jeszcze resztki, które musimy wykorzystać, czyli kukurydza, cebula, papryka. No i tu tortille, ja je dopiero dzisiaj otworzyłam, tu są jeszcze cztery sztuki, także już nie wiem, czy je dzisiaj wykorzystam, ale spoko, najwyżej je zamrożę albo po prostu szczelnie zamknę i jeszcze kilka dni będą mogły tak poleżeć, także to na pewno się nie zepsuje. Słuchajcie, mamy godzinę dwunastą i ja zgłodniałam i ma, miałam ochotę na coś słodkiego tym razem i co prawda mamy słodycze w domu, no ale staram się nie jeść takich rzeczy to raz, a dwa wyjadamy resztki, więc po prostu wzięłam sobie trochę tego jogurtu greckiego, wymieszałam z gorzkim kakao, z miodem, do tego orzechy nerkowca, dosłownie kostka gorzkiej czekolady, no i mam taką przekąskę. Tutaj jeszcze jogurt został, ale mam już na niego pomysł na wieczór, także spoko.
No dobrze, kochani, i tak się prezentuje stan lodówki jeszcze przed kolacją, dzień drugi. I wymyśliłam sobie, że wykorzystam tego brokuła mm, i zrobię placki z brokuła. Do tego też wykorzystam tą kukurydzę, dwa jajka, które mi się tu ostały. I jeszcze zaraz coś wymyślę. Pewnie tą cebulkę pokażę Wam finalnie, jakich składników użyję i co zostanie w lodówce. Także tutaj mam składniki na placki z brokuła. Zużyję całego brokuła, wcześniej go ugotuję. Do tego dodam całość tej kukurydzy, skroję też resztę tej papryki, te dwie cebulki, do tego dwa jajka, mąka i usmażę na patelni, a resztę jogurtu wykorzystam do zrobienia sosu. I to będzie taki sos czosnkowy. Nie mam co prawda świeżego czosnku, ale mam granulowany, więc będzie z granulowanym. Dodam pewnie jeszcze jakieś inne przyprawy. Sól, pieprz, zobaczę co tam, może jakieś zioła. No i będą placki z brokułów. I tak, moi drodzy, prezentuje się gotowe ciasto na placuszki z brokuła. Mam tu właśnie kukurydzę, cebulę, paprykę, z przypraw dodałam sól, pieprz i czosnek granulowany, dwa jajka, no i mąka. Ja to wszystko robię na oko, ale ta konsystencja mi odpowiada i będę je po prostu smażyć na oleju. W ogóle takie placki warzywne to jest bardzo dobry pomysł właśnie, żeby wykorzystać jakieś resztki warzyw, bo tu się naprawdę bardzo dużo rzeczy sprawdzi. Robiłam też na przykład takie placki z kalafiora, z fasolki szparagowej, także naprawdę dużo rzeczy można wykombinować i odkrywać nowe właśnie takie smaki. Także zabieram się za smażenie. A więc tak się prezentują placuszki. To jest oczywiście porcja na dwie osoby, może nawet zostanie. I do tego zrobiłam sos z tego jogurtu greckiego. Tu jest sól, pieprz, czosnek granulowany i trochę suszonego tymianku. Także taka kolacja, myślę, że naprawdę bardzo spoko.
A więc kochani, tak wygląda lodówka po dwóch dniach wyjadania resztek. Myślę, że naprawdę spoko, nie ma tego dużo. Tutaj jest, tutaj jest ten ser, który jest nieotwarty, może leżeć. Masło i margaryna też spoko, jeszcze mogą leżeć. Tu są ogórki kiszone, ale ja je otwierałam dwa dni temu. One są w tym soku, także w tym pudełku też jeszcze wytrzymają. Tutaj nie udało mi się zużyć grana padano i tej mozzarelli tartej, ale też spokojnie one jeszcze wytrzymają, bo nie, nie są długo otwarte. I tutaj mam warzywa. Tu mam całe pudełko pomidorków koktajlowych, dużo szparagów, a tu mam sałatę. I no ten por, on właściwie to już tylko do zupy na wywar. Pewnie go obedrę z tych liści i wykorzystam w następnych dniach. Dwie takie dymki. No i to tyle tak naprawdę. Mleko jeszcze jutro do kawy zużyję. Tu są rzeczy, które mogą stać, nic im się nie stanie. Pokażę Wam jeszcze, w jakim stanie są te warzywa, bo moim zdaniem jeszcze te dwa czy trzy dni wytrzymają w lodówce mm, i zjemy je po naszym powrocie. I tak się prezentują te warzywa, czyli te pudełko ze szparagami. One są jeszcze świeżutkie, jędrne, także na spokojnie. Pomidorki to samo. W tych pudełkach naprawdę one się świetnie przechowują, nic tu się nie dzieje. No i sałata. I w tej suszarce do sałaty sałata też może postać mi spokojnie, nawet do tygodnia, jeżeli jest świeżutka, także na nas poczeka. No i z warzyw zostały jeszcze mi tutaj cytryny, ogórki i mm, pomidor, cebula, ale myślę, że je pomidory, pomidora i ogórki wykorzystam jutro do kanapek. Cebulę, nie cebulę, cytryny schowam do lodówki, cebulę też i jeszcze wytrzymają te trzy dni. Także myślę, że naprawdę wyszło fajnie. A więc kochani, to już tyle. Minęły dwa dni, byliście razem ze mną i wyjadaliście razem ze mną resztki z lodówki. Zobaczyliście, co ja z tego przygotowałam. Oczywiście to nie są jakieś konkretne przepisy, żebyście traktowali je jeden do jednego, a bardziej taka inspiracja, żebyście może też zobaczyli, co Wy macie w swoich szafkach, w swoich lodówkach, co tam wymaga zużycia. Ja bardzo lubię oglądać takie filmy. No i też lubię robić właśnie taki przegląd u siebie w domu, zanim pojadę na zakupy, żeby po prostu nic się nie marnowało. Tak naprawdę tego jedzenia wcale nie było tak mało. Jak widzieliście, spokojnie na dwa dni było tego jedzenia dużo. Nawet jeszcze bym coś pewnie wykombinowała, gdybym też otworzyła zamrażarkę i wyciągnęła na przykład jakieś mięso. To spokojnie myślę, że jeszcze jakiś obiad mogłabym zrobić. Także dajcie znać, czy takie filmy Wam się podobają. Jeśli tak, to będę częściej kręcić takie właśnie wyjadanie resztek z lodówki. Będę Was inspirować, co ja tam robię z rzeczy, które mi po prostu zalegają.
No i mam nadzieję, że ten film Wam się podobał. Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę, komentarz, subskrypcję. Napiszcie mi może, co Wy byście zrobili z tych składników, które ja tutaj miałam, albo jakieś swoje w ogóle patenty na na przykład niemarnowanie jedzenia i kontrolowanie swoich zapasów. Także bardzo dziękuję Wam za oglądanie. Do zobaczenia. Pa, pa!